Był taki etap w moim życiu, kiedy dumnie identyfikowałem się jako pracownik banku. Najpierw jako kasjer i doradca klienta w Polsce, a potem jako kasjer i doradca klienta w banku brytyjskim. Pamiętam, że lubiłem pracę z klientem i bardzo lubiłem pomagać ludziom. Pamiętam też, że bardzo szybko ludzie wyleczyli mnie z pomagania ludziom. Dziś z łezką wokół wspominam osoby, dzięki którym nigdy więcej nie będę chciał pomagać nigdy nikomu więcej. Na przykład Grzesia. Kiedy ja 16 lat temu przyjechałem do Anglii, to 59-letni Grzesio na terenie brytyjskiego Bostonu operował od zawsze. To znaczy był tu jedynie 8 lat przede mną, ale kiedy ktoś go pytał, jak długo jest w Anglii, to zawsze był tu od zawsze. Pomimo słabej znajomości języka angielskiego, Grzesio był przede wszystkim Polakiem i bezbłędnie ogarniał podstawowe rzeczy. Wiedział, komu pokazać dokument, którego nie rozumiał, doskonale wiedział, komu i ile zapłacić, aby złożyć papiery o zasiłek. Wiedział nawet, jak na palcach obu dłoni pokazać kwotę 450 funtów. Być może dlatego, że pół palca wskazującego miał obcięte. No i potrafił upomnieć się w sklepie, kiedy kasjerka nie wydała mu prawidłowo reszty. Ej no, no good! Need more, konieczno! Grzesio miał proste życie i prostą pracę na brytyjskiej fabryce. Wszystko, czego wymagał od niego brytyjski szef, to tylko tyle, aby pod koniec zmiany pracownicze gumaki były czyste i równo wisiały na wieszakach. No co, jaki kraj, taka praca. I wiedział też, że opłata za pokój automatycznie schodzi z konta pierwszego każdego miesiąca. Słyszał też plotki, że kartą bankomatową można płacić w sklepach za zakupy, ale wolał nosić przy sobie gotówkę, bo, cytuję, a co jak go okradną? No i tak zbudowane na swoich doświadczeniach Grześ spokojnie dotrwałby do brytyjskiej emerytury. Spokojnie przeskoczyłby nad każdą kłodą, którą sporadycznie rzucał mu pod nogi brytyjski Boston. Ale pewnego dnia bliski emerytury Grześ przyszedł do banku, trafił na mnie i tak się poznaliśmy. 2 minuty wymiany uprzejmości, 10 minut rozmowy o życiu Grzesia, a następnie 3 minuty o mnie, a dokładnie o tym, jak znalazłem się na terenie Bostonu. No i od tej pory cała zaradność tego człowieka prysła jak 30-letnie zęby Brytyjczyka. Nagle Grzesio przestał rozumieć, co jest napisane w jego listach, nagle zapomniał, pod jaki numer telefonu zadzwonić w sprawie zasiłku, nagle panicznie zaczął bać się dzwoniącego telefonu. Po co nadal miałby robić te wszystkie rzeczy, skoro poznał pana Tomka z banku, frajera, który przecież wszystko może od tej pory robić za niego. Bo pan Tomek dobry człowiek, pan Tomek zrozumie, a pan Grześ nie musi już rozumieć. Pasożytnictwo Grzesia zaczęło się niewinnie. Zawsze widząc go w kolejce do recepcji w banku, witałem go standardowym zestawem słów. Dzień dobry szanownemu panu, w czym mogę pomóc? Na co on, stojąc od pół godziny w kolejce, mówił: a dzisiaj to w niczym takim. No ale skoro już pana widzę, panie Tomku, nie przetłumaczyłby mi pan takich dwóch szybciutkich listów na język polski? Ja tam nie wiem, co oni teraz do mnie w tych listach wypisują. A tamtej babce z biura to trzeba będzie na dzień dobry zapłacić kilkadziesiąt funtów, żeby to przetłumaczyła. Będzie pan taki dobry, panie Tomku? No i ja na początku byłem takim dobrym panem Tomkiem. Za pierwszym, siódmym, 16., 20. razem. Głupio było mi odmówić, bo dobra opinia wśród brytyjskiej Polonii była dla mnie priorytetem. I to zaowocowało bardzo szybko, tylko nie tak, jak chciałem. Grzesio oczywiście bardzo szybko dał namiary na mnie innym Polakom, ale nie powiedział im, że pan Tomek to ten, który bardzo szybko i bez zbędnych pytań otwiera konta bankowe. Nie powiedział im, że pan Tomek to ten, który dobrze doradza w sprawach oszczędności i ten, który skutecznie wnioskuje o pożyczki. Opinia, która poleciała w miasto, była taka, że u pana Tomka to można w zasadzie za darmo załatwić 90% rzeczy, z którymi normalnie trzeba biegać po całym Bostonie, a czasami wsiąść w pociąg i jechać do Lincoln. Za darmo, nic nie trzeba płacić, on tam siedzi w tym banku i na nas czeka. Tylko jednej rzeczy Grześ nie rozumiał. Nie rozumiał, że praca doradcy bankowego w 90% składa się ze sprzedaży, a następnie raportowania tej sprzedaży menadżerowi banku. 10 minut bez sprzedanego kredytu, ubezpieczenia albo karty kredytowej to 10 minut stracone. Praca doradcy to w 7% przekierowywanie klientów pod konkretne numery telefonów, gdyby pojawiły się jakiekolwiek pytania. Praca doradcy to w 3% uśmiech i prośba o rekomendacje wśród innych. Ja myślę, że moi klienci doskonale to rozumieli, bo Polacy z problemami, listami i zasiłkami zamienili moją pracę w sumie w 99% piekł serwisu. Panie Tomku, bo ja słyszałem, że u pana to można za darmo. Panie Tomku, przetłumaczy mi pan tylko tą górną część listu? Dolna jest zawsze taka sama. Panie Tomku, zadzwoni pan do nich i zapyta, kiedy wznowią mi zasiłek? Panie Tomku, bo oni nie chcą mi zainstalować licznika na wodę. Zadzwoni pan i zapyta dlaczego? No i najlepsze w tym wszystkim były środy z moim szefem. Co środę siadaliśmy z szefem w jego gabinecie i omawialiśmy moją bieżącą sprzedaż. Tylko sprzedaży to tam praktycznie nie było w ogóle. Było za to pełno polskich klientów z problemami typu: bo ja dostałem list! Czego oni ode mnie chcą? A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Surfshark. Serwis VPN pozwalający omijać zabezpieczenia wszędzie tam, gdzie internet odmawia wam dostępu. Jesteście w Polsce i nie macie dostępu do amerykańskiej oferty serwisów streamingowych? Jesteście w Wielkiej Brytanii, ale chcecie oglądać Klan? Jesteście w Chinach, ale Facebook wam nie rabota? Z VPN Surfshark taki problem to nie problem. Instalując aplikację na dowolnym urządzeniu sprawiacie, że strony i serwisy internetowe na całym świecie stają przed wami szerokim otworem. Wystarczy przykładowo przełączyć swoje IP z brytyjskiego na amerykańskie, aby kilka sekund później cieszyć się dostępem do takich telewizji internetowych jak Hulu, HBO, Starz oraz wszystkiego, co za oceanem najlepsze. Surfshark ma jeszcze dwie fajne zalety. Po pierwsze, to jedyny taki serwis VPN na świecie, który po zakupie pozwala na korzystanie z niego na dowolnej liczbie urządzeń. Tutaj nie ma żadnych limitów. Jeśli dzięki wesołym rodzicom masz szóstkę rodzeństwa i każdy z nich ma telefon lub tablet, to jedna opłata pokryje wszystkie wasze urządzenia. Po drugie, jeśli na Surfshark zdecydujecie się jeszcze w tym miesiącu, to po wejściu w link w opisie oraz wbiciu przy rejestracji kodu ZMYWAK otrzymacie 83% zniżkę na serwis oraz 3 dodatkowe miesiące usługi gratis. W ofercie dostępny jest także Surfshark One, dodatkowy pakiet poprawiający bezpieczeństwo w sieci. Po więcej szczegółów jak zawsze wysyłam was do pierwszej linijki opisu. No ale miarka się przebrała. Pewnego dnia postanowiłem wyjaśnić kilku wyjątkowo stałym klientom, na czym naprawdę polega moja praca w banku. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Ja jestem Tomek.
Z banku. A to jest Basia z biura doradczego dla Polaków. To nie ja jestem biurem piszącym listy. To nie ja jestem biurem dzwoniącym do urzędów i załatwiającym Polakom status obywatela. Ale Basia jest. Kochani, robiąc coś za was, powoli tracę własną pracę. No i myślę, że wytłumaczyłem to moim rodakom wyjątkowo dobrze. W ciągu miesiąca straciłem praktycznie wszystkich swoich klientów. Grzesio, który na przykład zawsze był inteligentnym człowiekiem, na odchodne powiedział mi tak. Było mi od razu powiedzieć, panie Tomku, że pan woli Anglików, a nie Polaków. Było od razu powiedzieć, że pan nigdy nie zamierzasz mi w niczym pomagać. To bardzo egoistyczne z pana strony mówić klientowi takie rzeczy. Wie pan co? To ja już wolę iść do tej babki, która ma tam biuro. Wolę zapłacić jej te paręnaście groszy, ale przynajmniej wiem, że ktoś pomaga mi ze szczerego serca. Z perspektywy dzisiejszych wydarzeń widzę, że moi klienci byli trochę jak Zełenski. Każdy akt pomocy z mojej strony był aktem zarówno niewystarczającym, ale jednocześnie zapraszającym do dalszej pomocy. No cóż, Ukraino, no ja nie jestem twoją Polską. Po odejściu z banku bardzo długo dostawałem jeszcze telefony od byłych klientów. Panie Tomku, a pan jutro pracuje? Aha, to pan tam już nie robi. Ojej, to kto mi teraz będzie tłumaczył listy z councilu? Kto będzie mi teraz dzwonił o umorzenie opłaty za parking? Ojej, takie nieszczęście. No i po którymś takim telefonie pomyślałem, że może spróbuję swoich sił jako jednoosobowa armia zbawiająca Polaków na emigracji. Dzwoni ich do mnie całkiem sporo, ja siedzę w domu na bezrobociu, może pomożemy sobie wszyscy. Może to ja od tej pory będę panią Basią, tylko taką mobilną panią Basią. Przyjadę, przetłumaczę, zaprowadzę do odpowiedniego urzędu, pomogę napisać list, mogę zadzwonić. Oczywiście wszystko za jakąś opłatą. O, i teraz to będzie uczciwe. Pierwszy zadzwonił do mnie pan Mirosław. Najpierw przez 4 sekundy było mu przykro, że nie pracuje już dłużej w banku, a potem przeżywał 4 sekundy radości, bo mogę mu teraz pomóc dokładniej, szybciej, lepiej, a co najważniejsze, mogę przyjechać do niego do domu. A muszę przyznać, że przypadek Mirosława był bardzo złożony. Otóż Mirosław chciał pożyczkę gotówkową, ale każdy bank mu odmawiał. I nawet nasz lokalny bocian ze stopą zwrotu 700%. On też mu odmawiał. Powodów tej odmowy Mirosław totalnie nie rozumiał i tu potrzebny mu byłem ja. Przyjechałem, przeczytałem listy, zadzwoniłem do naszego lokalnego bociana, no i dowiedziałem się, że historia kredytowa pana Mirosława leży w gruzach. 190 dni temu nieuregulowany rachunek za telefon spowodował, że mój bohater trafił na czarną listę wierzycieli bankowych i dopóki nie wyrówna zaległego rachunku, nie będzie mógł pożyczyć kasy od nikogo więcej. I dzieje się tak, bo każdy pożyczkodawca w Wielkiej Brytanii widzi dokładnie tę samą historię kredytową Mirosława. Dowiedziałem się też, że samo spłacenie rachunku to jeszcze nie wszystko. Musi minąć przynajmniej 6 miesięcy, zanim historia kredytowa Mirosława oczyści się ze wszystkich brudów i z niezapłaconego rachunku za O2. No więc najpierw nasłuchałem się od Mirosława, że wszystkie urzędy to kury jadalne i na każdym kroku chcą człowieka upodlić. Potem nasłuchałem się, że on w sumie 5 razy zmieniał adres, więc to nie jego problem, że jakieś listy z zaległymi opłatami nie potrafią go znaleźć. Chcą go znaleźć, to ich problem, mają go znaleźć. Potem oczywiście nasłuchałem się, że banki to złodzieje. A na końcu, że teraz to on w zasadzie nie chce już żadnej pożyczki. Mirosław strzelił klasycznego focha. Rozłożone na stole listy zwinął w rulonik i wyrzucił do kosza. Podziękował mi za współpracę. No i kiedy zapytałem Mirosława, jak się rozliczymy, To jego dosłownie zamroziło. Jakie rozliczymy? Przecież niczego nie załatwiliśmy. Może życzę sobie jeszcze jedną kawę, zanim pójdę do domu. Panie Mirosławie, przecież ja musiałem do pana dojechać. Spędziliśmy 2 godziny na telefonie. Przetłumaczyliśmy łącznie 7 listów. A na końcu wyjaśniliśmy, dlaczego ma pan taki słaby experience score. A Mirosław twardo. No tak, ale pożyczki nie dostałem, nie? To z czego ci zapłacę? Za paliwo mogę ci co najwyżej piątkę oddać. Tam ten twój Passat na pewno więcej nie spali. Powiedział mi na pożegnanie Mirosław. Tak, wiem. Żona wytłumaczyła mi już, że najpierw to trzeba było otworzyć na siebie firmę, przygotować jakiś oficjalny cennik i nie jechać do Mirosława, dopóki ten nie zaakceptuje kosztu usługi. I na nic moje wyjaśnienia, że ja tak naprawdę chciałem najpierw wybadać rynek. Czy jest w ogóle miejsce na tego typu usługi. Nie chciałem ludziom kojarzyć się z jakimś cennikiem. Chciałem przede wszystkim kojarzyć się z dobrym serwisem, na wiadomość o którym portfele same ludziom się zaczną otwierać. No ale okej, powiedzmy, że uczę się na błędach. Po Mirosławie zadzwonił do mnie Waldemar. No i standardowo Waldemar też nie mógł uwierzyć, że nie pracuje dłużej w banku. On przecież pilnie potrzebował pomocy w sprawie totalnie z bankiem niezwiązanej. No ale żeby was nie zanudzać. Waldemar wynajmował małe, jednopokojowe mieszkanko w Bostonie. Tutaj lokalnie mówi się na to studio. W Polsce mówiłoby się na to gówno. No i do tego studia Waldemar przyjeżdżał dosłownie 2 razy w tygodniu. Tylko i wyłącznie po to, aby się przespać i przeprać swoje 2 podkoszulki. A ponieważ mieszkanko nie miało swojego licznika wody, Waldemar płacił gigantyczny zbiorowy rachunek do wodociągu. No więc ja, nauczony doświadczeniem, powiedziałem Waldemarowi, że oczywiście pomogę, ale to będzie kosztowało. Panie Tomaszu, proszę nic więcej nie mówić. No, za każdą pracę należy się wynagrodzenie, zapewniał mnie Waldemar. No więc pojechałem do tego człowieka do domu, obejrzałem jego rachunki, po czym identyfikując się jako on, zadzwoniłem do wodociągu. No i szybko okazało się, że jeśli tylko Waldemar zdecyduje się na instalację liczników wody, to jego prognozowany miesięczny rachunek za wodę spadnie z 85 funtów do 17. No więc Waldemar bardzo się ucieszył, a ja, jako on, zamówiłem oczywiście instalację licznika wody. No i kiedy Waldemar cieszył się jak małe dziecko, ja w ramach opłaty za usługę dostałem 5 funtów i drugą filiżankę kawy. To zwrot za paliwo, panie Tomku, w końcu musiał pan do mnie przyjechać. Kurczę, szkoda, że nie robi pan już w banku. Załatwilibyśmy dokładnie to samo, tylko ja nie musiałbym nic płacić. <laughs> W ogóle fajnie, że teraz dojeżdża pan do klienta, bo do tamtej babki nie dość, że trzeba iść, to jeszcze kasuje jak za zboże. Nie wiem dlaczego, ale cała ta moja działalność półbiznesowa szybko zaczęła kojarzyć mi się z brytyjskim bazarkiem na Facebooku. Nawet jeśli na tym bazarku wystawisz coś za 1 funta, to ludzie i tak będą próbowali zbić cenę do 50 pensów i wymusić na tobie darmowy dowóz. Moja rozmowa z kolejnymi interesantami wyglądała już bardzo standardowo. Dzwoni telefon, odbieram, pan, pani w słuchawce wyraża zaniepokojenie faktem, że nie pracuję już w banku, no i nie pomogę już w niczym niebankowym w placówce bankowej. Następnie pan, pani w słuchawce zostaje ucieszona faktem, że teraz mogę pomóc prywatnie, że mogę nawet dojechać do domu. W następnej kolejności słychać to zdziwienie w głosie, że skoro mam coś przetłumaczyć, skoro mam poświęcić czas na czytanie czegoś, dzwonieniu gdzieś, dojechaniu dokądś, to przydałoby się z góry ustalić koszt takiej usługi. Jakiej usługi, panie Tomku? Przecież to tylko załatwienie czegoś, zadzwonienie gdzieś. Dla rodaka pan tego za darmo nie zrobi, panie Tomku. No i długo to nie trwało, abym zorientował się, że cały ten mój biznes w postaci weź mnie przetłumacz ten list totalnie nie miał sensu. Rzuciłem tym wszystkim o ziemię i zatrudniłem się w fabryce ogórków.
Pomogło?
Nie. Na emigracji przygoda z takimi ludźmi nie kończy się nigdy. Na przykład część pracowników na fabryce momentalnie mnie rozpoznała. I kiedy siedziałem na przerwie w kantynie i próbowałem zjeść kanapkę, ktoś podchodził z ultrapilnym problemem. Czy mógłbyś wypełnić za mnie ten formularz? Czy mógłbyś za mnie zadzwonić do revenue? No i każde wezwanie do takiej pomocy zaczynało się dosyć standardowo. Sorry, że tak ci zawracam dupę na przerwie, ale taki telefonik dla ciebie to raptem co? 10-15 minut. Ty to rozumiesz, co oni tam mówią w tej słuchawce. A ja to musiałbym iść do tej babki na mieście, żeby za mnie zadzwoniła. Ty wiesz, ile ona bierze, nie? No a potem było już tylko lepiej. Na przykład część osób ogarnęła sobie, że po co w zasadzie mają jeździć do pracy agencyjnym busem i wydawać w jedną stronę po kilka funtów? Przecież wszyscy mieszkamy blisko siebie i możemy jeździć do fabryki moim samochodem. Mieszkamy blisko siebie, zmiany zaczynamy i kończymy o tej samej porze. W kilka osób zawsze taniej, panie Tomku. Jasne, czemu nie? Pomyślałem sobie, w końcu paliwo nigdy taniej nie było. No więc na 4 osoby, które dzień w dzień jeździły ze mną do fabryki, dwie zostawiały mi w uchwycie na kawę po 1 funcie, a dwie nie zostawiały mi niczego. No ale okej, no nie zwracałem nikomu uwagi. Nie miałem przecież jakiegoś sztywnego cennika za przejazdy. Najpierw pomyślałem sobie, że jeśli ktoś ma w sobie choć odrobinę jakiejś etyki, trochę tej, no, ludzkiej godności i tak, no nie wiem, z 5% zrozumienia na temat tego, jak funkcjonuje świat, no to będzie płacił tyle, ile uważa. Potem pomyślałem sobie, że może te 2 funty to tak naprawdę po 50 pensów od każdej z tych osób, ale chyba nie do końca trafiłem. Skończyło się na tym, że po 5 tygodniach jeżdżenia w lewo i w prawo, żadna z 4 osób nie płaciła mi już za przejazdy. Dlaczego? Bo jak się potem dowiedziałem od starej Doroty, z nimi czy bez nich i tak będę pokonywał ten sam dystans. A tak w ogóle to po co ci dwaj mają płacić, skoro tamci dwaj nie płacą? Kolejni polscy państwo zeleńscy. O, pewnego dnia wracając z pracy i przejeżdżając obok stacji benzynowej, zarzuciłem temat. Zobaczcie wszyscy, paliwo podrożało o 25%. Szczęśliwie moje przejazdy również podrożały o 25%. 25% z zera to dalej zero. Atmosfera zrobiła się niezręczna, dialogi ucichły, a po wolnym weekendzie straciłem praktycznie wszystkich moich pasażerów. Prawie wszystkich pasażerów, bo Kamil aluzji nie złapał i o 5:20 jak codziennie czekał na mnie na parkingu. Zląkł się dopiero w momencie, kiedy powiedziałem, że zanim pojedziemy do pracy, zajedziemy sobie na stację benzynową. No i spodziewam się, że opłaci mi przynajmniej połowę baku. Więcej Kamila nie widziałem. Aha, nie wiem jak u was, ale tu oprócz lokalnych polskich państwa zeleńskich jest jeszcze jedna kategoria ludzi w potrzebie. Ta kategoria nosi nazwę Toć pomóż mu, przecież to twoja rodzina. No i polega to na tym, że kiedy ty opuszczasz Polskę i wyjeżdżasz pracować za granicę, a następnie masz czelność zarabiać i stawać na własnych nogach, to zawsze pojawia się ten obowiązkowy członek rodziny. Ten sam, który lata temu postanowił zostać w Polsce, no ale teraz, kiedy masz czelność radzić sobie za granicą, to jemu też chcesz pomóc. Ej, no bez przesady, ale bratu to byś pomógł, nie? Tobie się udało, to jemu na pewno też się uda. On bystry chłopak jest, on się szybko uczy. Podoba mi się myślenie rodziny, która została w Polsce, ale mimo wszystko dobrze wie, że skoro tobie się udało, to automatycznie jesteś im coś winien. Lubię też frazę podszkolisz go trochę z języka angielskiego, bo angielski to coś jak krojenie chleba, no pokażesz raz i... Ale już dobra. Zanim straciłem resztki wiary w ludzi, pomyślałem, że okej, rodzinie też pomogę. W naszym starym mieszkaniu mi i żonie udało się odgruzować jeden z pokojów, a następnie uwolnić jedną z szafek i dorobić komplet kluczy. Plan był taki, że kiedy brat tu przyjedzie, to oczywiście na moment zamieszkamy wszyscy razem, a robotę klasycznie ogarnie mu się tam, gdzie i ja pracuję. No taki mamy w Wielkiej Brytanii niepisany standard. Każdy emigrant zapełnia fabrykę, w której pracuje, swoją rodziną. Pomyślałem sobie, że chłopak dostanie z 3, może 4 tygodniówki, szybko stanie na nogi i po miesiącu będzie już na swoim. Wynajętym, ale swoim. No i jak realizowałem ten plan? Tak jak zawsze. Minął pierwszy miesiąc, a typ dalej mieszkał ze mną i z żoną pod jednym dachem. Tygodniówki co prawda mu wpływały i miał już swoje pieniądze, ale podatek to on płacił wyższy niż wszyscy. On nie może się wyprowadzić w momencie, w którym płaci tak wysoki podatek dochodowy. Tomku, zadzwoń do niego do urzędu podatkowego, podaj się jako on, no i pomóż rodzinie z tym kodem podatkowym. Co ty taki nieżyciowy jesteś? Tamta babka wiesz, ile od niego weźmie za taką usługę, nie? No pomóż mu! No dobrze, zadzwoniłem, zmieniliśmy kod podatkowy. Po kilku tygodniach brat nie tylko dostał zwrot nadpłaconego podatku, ale wzrosły mu także tygodniówki. No i mimo tego, że wszystko już było gotowe na to, aby wykonał kolejny krok i wyprowadził się, on nadal nie był gotowy. Po 2 miesiącach graliśmy nawet z żoną w papier, nożyce, kamień. Wybieraliśmy w ten sposób śmiałka, który miał go poinformować, że skoro z nami mieszka, to przydałoby się dorzucać do czynszu. W końcu czasy szukania pracy i ogarniania formalności już dawno minęły. Chłopak teraz prawie codziennie chodzi do pracy, co tydzień przygarnia jakieś przyzwoite kwoty. No ale summa summarum doszliśmy do wniosku, że jeszcze z tą rozmową zaczekamy. A po 3 miesiącach znowu graliśmy w te nożyce, kamień i papier. Tym razem graliśmy o to, kto powie mu, że skoro mieszka z nami i nie płaci czynszu, to fajnie by było, gdyby chociaż płacił część kwoty za jedzenie. Ale tu też polegliśmy. Cały czas widzieliśmy w nim osobę, której przecież trzeba pomóc. Cały czas też nie do końca rozumieliśmy, jak dorosły, pracujący człowiek może mieszkać z kimś piąty miesiąc i kompletnie za nic nie płacić. Totalnie nie dokładać się do absolutnie niczego. Na pewnym etapie brat dostał w pracy wyższe stanowisko i od tego momentu tygodniówka poszła mu znacząco do góry. I to był dobry moment, aby zagadać z nim o opłatach za mieszkanie, opłatach za jedzenie albo o wyprowadzce, nie? Nie. Brat pierwszy przyszedł do nas z wiadomością roku. Z wiadomością, na którą tyle czekaliśmy. No więc w związku z wyższymi zarobkami To on dzisiaj gotuje obiad, tylko sprawdzi, co mamy w lodówce. Musi przecież wiedzieć, co może ugotować z naszych produktów. Po 6 miesiącach nie wytrzymałem i w końcu przemówiłem. Albo organizujemy w tym domu finanse pomiędzy 3 pracujące osoby, albo zaczynamy bratu szukać mieszkania albo pokoju pod wynajem. A wzięło mnie na to przemówienie, bo po raz kolejny brat wypijał mi Red Bulla i zżerał sushi z Lidla, kompletnie za to nie płacąc. No i wówczas w tej kuchni nauczyłem się bardzo ważnej życiowej lekcji. Możesz w nieskończoność podnajmować pokój członkowi rodziny. Możesz miesiącami nie brać od niego za to złamanego grosza. Możesz miesiącami robić zakupy spożywcze, a następnie w milczeniu patrzeć, jak brat pożera połowę. Ale jeśli na pewnym etapie dotkniesz tematu dzielenia wydatków, to natychmiast dostaniesz w twarz odpowiednią etykietą. Ty tylko o tych pieniądzach! Jaki ty się materialista w tej Anglii zrobiłeś! Masz, tu jest moja karta. Idź, wypłać sobie z bankomatu wszystko. Ty sknero, zabierz sobie te pieniądze do grobu. Na pytanie, czy ludziom warto pomagać, odpowiedź nawet sobie wydrukowałem. Drogi Grzegorzu, Waldemarze, Mirosławie, drodzy podwieź, przetłumacz, napisz, zadzwoń, przepraszam, że tak zawracam ci dupę. Drodzy bracie, siostro, kuzynie i wszyscy, którzy utknęliście w czyimś domu i nie do końca wiecie, czy życie kosztuje. Strasznie chciałbym was wszystkich pozdrowić, a tak naprawdę to nie. Hej patroni! Dziękuję za ogromne wsparcie z waszej strony. Nasz kanał jest w tym roku wyjątkowo ostro prześwietlany przez ukochaną i jedyną słuszną platformę wideo. Przynajmniej jeden raz w miesiącu otrzymuję wiadomość, że kolejny film stracił monetyzację, bo nie nadaje się do pokazywania go reklamodawcom. Dlatego raz jeszcze dziękuję za comiesięczne przelewy. Dzięki wam przynajmniej mogę udowodnić żonie, że ja tu w internecie robię poważne i dochodowe rzeczy. A prezesami Benefitu, którzy wyłożyli ze swoich portfeli najwięcej w tym miesiącu, byli Łukasz N. Karol, Roof Done Right Ltd, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja, Fototapety Druk.pl, Janusz Pazgan, witamy w klubie beneficiarzy, Anna Jakubowicz, Jarosław Góra, Mariusz Haczkiewicz, Grzegorz Włodarczyk, Adam Pietura i Paweł Gruca. A na koniec pytanie dnia. Poważnie, pytanie dnia. Jeśli bank pobiera opłatę od debetu w koncie klienta, czy to oznacza, że bank zarabia na kimś, kto nie ma pieniędzy? I z tą myślą do następnego!